No cześć, cześć. No i powiem wam, że mi się trochę szkoda tego naszego premiera zrobiło. Ma, on ma cały czas pod górkę. Cały czas. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku są wybory do Sejmu i oni pewnie liczą, że tam będą wygrają, albo może, nie wiem, że znowuż będą jakąś siłą i w ogóle, ale wchodzi E T S dwa. E T S dwa wchodzi. I on właśnie podjął negocjacje z panią Urszulką, tak, jego przyjaciółeczką, ale nie takie negocjacje, jak wam się wydaje, że żeby jakoś złagodzić te skutki tego E T S dwa, czy, czy żeby, nie wiem, wynegocjować jakieś lepsze warunki stawek, żebyśmy my mieli lżej jako później płacący za ten E T S dwa. Słuchajcie, to nie, on nie. On tylko będzie negocjował pewnie to, żeby później to weszło. Także, ale na wstępie chciałem wam podziękować, że mnie oglądacie. Dajcie łapkę w górę, subka i zaczynamy. No i słuchajcie, naprawdę jest tak, program E T S dwa wchodzi w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, nawet troszkę wcześniej on już wchodzi, będzie rozwijany, czyli E T S dwa, żeby wam wytłumaczyć, to jest to samo co E T S jeden, tylko jeszcze bardziej trzyma za gardło, czyli wszystkie te, że tak powiem, paliwa kopalniane, łącznie z gazem, tam ropa, węgiel, będzie podatek nałożony chyba nawet na aż czterdzieści procent. Jakoś taki potężny na to, bo one wytwarzają C O dwa, wiadomo, i to też będzie między innymi o to chodzi, żeby ograniczyć te C O dwa, więc to będzie po prostu, słuchajcie, naprawdę, to będzie... Ja, <laughs> ja wam mówię, znaczy ja sobie zdałem z tego ostatnio sprawę, jak poczytałem te wszystkie tabelki o tym E T S dwa, to jest w ogóle coś niewiarygodnego, bo to naprawdę złapie za gębę tak, że jak przyjdą pierwsze rachunki, ja mówię też za prąd, bo my nie mamy elektrowni atomowych, bardzo mamy słabo rozwiniętą tą ekologiczną elektrownię wiatrowe, <laughs> mamy słabo to rozwinięte, jak tam to przypierdzieli. A on teraz, nasz kochany premier, prowadzi negocjacje. Nie żeby złagodzić skutki tego, co ma wejść, absolutnie, tylko żeby później to weszło, po wyborach najlepiej. Tak, bo wtedy po wyborach, wiadomo, pójdziecie za głowę. No dobra, damy jeszcze mu szansę, proszę bardzo. A tu po wyborach zaraz będziecie mieli następną niespodziankę. <laughs> Także y, tak to wygląda mniej więcej. Teraz słuchajcie, y, no i negocjacje trwają, y, bo już były takie negocjacje, tylko nie o tym, jak były pre-, prezyd-, prezydenckie wybory w Polsce. Słuchajcie, to pani Urszulka też się nad nami zlitowała i wtedy, nie wiem czy pamiętacie, była, y, że tak powiem, szeroko negocjowalna umowa o Mercosur. To ona też, y, że tak powiem, zlitowała się nad Polską i wszystkie szczegóły były, że tak powiem, albo utajnione, albo nie były dawane tak do op-, publicznej opinii, znaczy gdzieś tam za granicą były, tylko to trzeba było wyciągać i w ogóle, a tu w Polsce nie, wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku. A później wiadomo, po wyborach się okazało, że przegłosowali, nie mamy za wiele do powiedzenia. Niby teraz nasz premier mówił, że no, no to jest umowa, to nie może wejść w życie, a później mówi, że No co zrobić, no. Nie udało się. <laughs> Jak zwykle ze wszystkim. No i też głośna, głośna sprawa, słuchajcie, z relokacją, tak? Inżynierów też przecież przed wyborami pani Urszula cichutko, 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 a po, wybór, po wyborach już to wybuchło, słuchajcie, już tam pan Merz, nowy kanclerz Niemiec, wypychanko, już wypychanko. Także tak to wygląda, słuchajcie. No jest to przerażające, że <laughs> nie potrafią sobie dać rady, znaczy nie potrafią sobie dać rady. Ja wiem, że pewne umowy zostały podpisane, jakoś to weszliśmy, jakieś pewne obietnice poszły, znając życie, ale jak się, myślę, że jak teraz chcą wygrać wybory, no to nie mogą do tego dopuścić, czy dopuścić. No zrobią wszystko, żebyśmy się o tym nie dowiedzieli, że oni po prostu, nie to, że oni dobre stawki jakieś yy, wynegocjowali, tylko że opóźnili to. Po prostu, że to chwilę później wejdzie niż w całej Europie ten E T S dwa. Albo Urszulka tak powie, no dobra, to w ogóle opóźnimy to w całej Europie i zrobimy nie w dwa tysiące dwudziestym siódmym, tylko w dwa tysiące dwudziestym ósmym od stycznia na przykład. O, wtedy. Żebyście byli zadowoleni wszyscy i łącznie ze mną, także słuchajcie, no <laughs> ja wiem, że to jest przerażające, no mówię wam te wszystkie rzeczy, które sam aż, powiem wam, czytam i szczęka opada, no ale tak jest, no to są fakty, no po prostu, no. Straszna sprawa, no, także przy niedzieli takie, takie wiadomości. Także spokojnej niedzieli wam życzę, <laughs> trzymajcie się, cześć.